Bum, i to jest gotowe.
Coś ci to spadło na ziemię, że mam takie małe porcje?
Dla wróbelka? Picobello.
No patrz, boskie kamienie zostawił.
Zanim boskie kamienie wylądowały na talerzu, najpierw przez apkę Foodsi upatrzyliśmy okazję cały kurol plus golonka za niecałe 15 zł. No istna szama na cały dzień dla dwóch osób, a że lubimy żyć po swojemu, to postanowiliśmy dokupić parę składników i zrobić coś na miarę boskiej przekąski. To trzeba zobaczyć, dlatego już teraz zaobserwuj nas, a my w podzięce pokażemy Ci, jak to się potoczyło.
Zrobię sałatkę, ale taką sałatkę z historią, w której Cezar spotyka Brutusa. Sarepska łyżeczka, dwie łyżki majonezu, łyżeczka soku z cytryny, ząbek czosnku przyciśnięty przez praskę. I to wszystko po prostu mieszamy. Mięso z golonki szarpiemy na kawałki i tak samo mięso z kurczaka. I to dajemy na chwilę na patelnię, podsmażamy, żeby było lekko chrupiące. I teraz idzie historia naszej sałatki. Najpierw zielona trawka, bo Brutus i Cezar spotkają się na zielonej trawce. I na piękne zielone pole, na piękną trawkę przybył Brutus. Brutus spotyka Cezara. I Cezar się rozlewa tutaj na całe pole, na Brutusa. Teraz będzie się wszystko kotłować. Tak jakby niby była bitwa i kłótnia, ale jednak zachowują pełną kulturę. Ze względu na to, że to jest piękna historia, weźmy nowe pole, scenę i na tej scenie będzie zakończenie. Do gry wchodzą bogowie. Bogowie zrzucają na nich wielkie kamienie. I na końcu z nieba, niczym manna z nieba, włoski parmezan, a dokładniej grana padano. No bo pada z nieba, więc grana padano. Bum, i to jest gotowe.
Doczekaliśmy się tych zapachów.
Przykro mi, że musieliście czekać, ale musiałem się najeść.
To jest jakiś chicken Caesar salad w nowej wersji. To jest sos gotowy, czy ty go robiłeś?
W sensie ja zrobiłem Cezara takiego swojego.
Ale pyszny. No.
Uważam, że gdyby tutaj nie było mięsa z golonki, to nie byłoby aż tak fantastycznie. Robi robotę.
Jest fantastyczna sałatka.
No jest fantastycznie. No.
Ja nie chcę mówić, ale bym sobie położył obok tego taką nóżkę tutaj i byłoby picobello.